Czy zapłaciłbyś 5000 reasów za kilogram kawy? A co? Gdybym ci powiedział, że ta kawa najpierw przechodzi przez jelita zwierzęcia, zanim trafi do twojej filiżanki? A teraz napiszcie w komentarzach. Wypilibyście tę kawę, czy uciekli? Jeśli lubisz odkrywać dziwne potrawy z całego świata, zasubskrybuj nasz kanał, bo co tydzień pojawia się nowa ciekawostka, która rozbudzi twoje kubki smakowe. Kopi Luwak to jedna z najrzadszych i najdroższych kaw na świecie. Pochodzi głównie z Indonezji, Filipin i Wietnamu, a jego proces produkcji jest bardzo niekonwencjonalny. Sekret tkwi w cywecie, małym ssaku, który wybiera do jedzenia najsłodsze i najdojrzalsze ziarna. W żołądku cywety ziarna nie zostają całkowicie strawione, lecz przechodzą naturalną fermentację pod wpływem enzymów zwierzęcych. Proces ten zmienia skład chemiczny kawy, dzięki czemu staje się ona mniej kwaśna i łagodniejsza. Po wydaleniu w nienaruszonym stanie ziarna są myte, suszone na słońcu i palone, co zamienia je w najdroższą kawę na świecie. Kopi Luwak jest uważany za rzadkość, ponieważ jego produkcja jest niezwykle ograniczona. Cywety zjadają tylko niewielką ilość ziaren dziennie. Podczas gdy tradycyjna kawa może kosztować 20 reali za kilogram, cena Kopi Luwak może osiągnąć 5000 reali i więcej. Ale czy smak uzasadnia tę absurdalną cenę? Ci, którzy go próbowali, twierdzą, że Kopi Luwak ma łagodny, czekoladowy smak bez goryczy dzięki fermentacji w jelitach cywety. Opinie tych, którzy wypróbowali, to najłagodniejsza kawa, jaką kiedykolwiek piłem. Ma delikatny smak czekolady i karmelu. Szczerze mówiąc, nie jest warte swojej ceny. Ale czy warto płacić tak dużo za kawę, która już przeszła przez żołądek zwierzęcia? A oto smutna część. Ze względu na popularność, Kopi Luwak wielu producentów łapie cywety i trzyma je zamknięte w małych klatkach, zmuszając je do jedzenia wyłącznie ziaren kawy. Jest to okrutne wobec zwierząt i obniża jakość kawy, ponieważ żyjące w niewoli cywety z natury nie wybierają najlepszych ziaren. Z tego powodu wielu ekspertów zaleca unikanie Kopi Luwak z ferm przemysłowych i jeśli już zdecydujesz się na jego zakup, wybieraj certyfikowane wersje pochodzące z dzikich źródeł, czyli od cywet żyjących na wolności. A teraz kilka ciekawostek, o których prawdopodobnie nie wiedziałeś, a które dotyczą tej ekscentrycznej kawiarni Kopi.
Luwak zyskał popularność w latach 2000, ale spożywa się go od XVII wieku. Mimo że w niektórych krajach jest zakazany, nadal jest sprzedawany nielegalnie. Istnieją także inne egzotyczne gatunki kawy, np. Black Ivory, wytwarzana z odchodów słoni w Tajlandii. Teraz, gdy wiesz już wszystko na temat Kopi Luwak, czy jest warte swojej ceny i kontrowersji? Teraz chcę wiedzieć, czy spróbowałbyś tej kawy? A może uważasz, że to po prostu oszustwo, żeby żądać wyższej opłaty? Skomentuj poniżej. Rzuć wyzwanie znajomemu i udostępnij ten film komuś, kto uwielbia kawę lub kto nigdy więcej nie będzie chciał jej pić. A jeśli interesują cię ciekawostki o dziwnych potrawach, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, bo będzie ich o wiele więcej. Zostaw lajka, aby wzmocnić kanał i mieć pewność, że te treści nadal do ciebie docierają. A jeśli myślisz, że ta kawa jest dziwna, poczekaj, aż spróbujesz balutu gotowanego jajka z zarodkiem kaczki w środku. Kliknij tutaj, aby obejrzeć.